Wyspani. Brzmi mocno przewrotnie. Prześpimy pewnie jedną trzecią życia. Fajnie byłoby zrobić to dobrze. czterdzieści procent Polaków mówi w badaniach, że ma kłopot ze snem. To początek domina, bo zły sen to zmęczenie, stres, słabsze zdrowie. A tego nikt nie chce. Podcast Wyspani ma poukładać głowę i sypialnię, tak żeby siedem do dziewięciu godzin snu dziennie były osiągalne. Sylwia Filimon, zaczynamy. Zaburzenia snu dotykają ponad sześćdziesiąt procent rodziców noworodków. Dodatkowo rodzice częściej cierpią na bezsenność i zmęczenie chroniczne. To może trwać nawet kilka lat po narodzinach dziecka.
Dzieci staram się, żebym spały oddzielnie. Z pierwszym dzieckiem poszło mi fantastycznie po tej Erice Young. Mniej więcej, ja karmiłam do ósmego miesiąca jedno i drugie dziecko, mniej więcej w tym okresie dziecko już wysiadało do drugiego pokoju, z tym, że to pierwsze wysiadło i miało się dobrze, a to drugie ma pięć lat i bywa różnie.
Bezsenność wpływa na zdrowie psychiczne rodziców na kilka sposobów. Może powodować problemy z pamięcią, zwiększać ryzyko depresji poporodowej czy prowadzić do pogorszenia relacji z partnerem. W tym odcinku podcastu Wyspani porozmawiam o tym, jak się wysypiać, kiedy jest się rodzicem. Powiemy też, jak nauczyć spać nasze dzieci, przyklejone do tabletów i smartfonów. Jesteś rodzicem? Łap każdy moment na drzemkę. Zasada sleep when the baby sleeps, śpi, kiedy dziecko śpi, może nie jest praktyczna na dłuższą metę, ale dla nowych rodziców może być cenną strategią. Przyznaje się do niej między innymi Joanna Koroniewska, aktorka, twórczyni internetowa, mama. Chodzisz w ogóle?
Bardzo chętnie. Ja bym cały czas drzemała. No nie mam jak. Przychodzę do domu, nawet wczoraj miałam taką sytuację, że przyszłam do domu pomiędzy pracą a pracą, bo szłam jeszcze do teatru, byłam po paru spotkaniach.
Okej.
Przyszłam do domu, do mojej kochanej córeczki, która zapragnęła ze mną pograć. Więc grałam z nią i naprawdę zasypiałam. Po prostu zasypiałam. I ona cały czas mnie budziła. Mamo, ale twój ruch. Mamo, ale nie możesz dać mi wygrać. Więc to jest bardzo trudne, jak ma się jeszcze dosyć małe dziecko i też z drugiej strony te dzieci tak szybko rosną, więc człowiek sobie mówi, dobra, dobra, jeszcze wytrzymam, jeszcze tylko pięć lat.
Mhm. <laughs>
No i tak już pięć lat minęło, jeszcze pięć zostało, a potem już dziesięciolatek to daje się wyspać, więc już jest trochę łatwiej, myślę.
Jeszcze kolejne, jeszcze kolejne. Mhm.
Ale no, co jej dam teraz, to tak naprawdę ona zyska w przyszłości, więc wiem, że to jest bardzo ważny okres, ale drzemałabym cały czas w różnych miejscach.
No jasne.
Zdarzyło mi się chyba na przestrzeni jej pięciu lat ze dwa razy, że zrobiłam sobie drzemkę w samochodzie przed wjazdem do domu, bo wiedziałam, że mi nie da.
I tyle.
Ale widzisz, to jest ten patent rodziców. Wiedzą, kiedy należy wykorzystać ten czas właściwy.
To prawda.
Zdecydowanie.
Natomiast bardzo marzę o takich drzemkach popołudniowych, kiedy zjem, nie mam nic do roboty. Ja jeszcze, wiesz, trochę jestem w takim, ja jeszcze jestem trochę w takim hiszpańskim stylu y, cho- chowana, bo
piętnaście dwadzieścia minut. Mhm. O, to jest... Właśnie to jest fajne kulturowo, prawda, że dla niektórych to jest po prostu część dnia, rytuału dnia.
to jest rewelacja.
Mhm.
Słuchajcie, to jest inne życie. Powiem wam, że jak ja tam przyjeżdżam, to ten poziom energii to ci od razu tak rośnie. Od razu masz uśmiechnięty, uśmiechnięty jesteś, bo rzeczywiście ta witamina D i to wszystko co wokoło cię tak tonuje.
Masz jakieś rytuały z dziećmi przed snem? Co pomaga wam zasnąć i jak się do tego zabieracie?
Zawsze mieliśmy wspólne rutyny. Oczywiście jak się ma małe dziecko, to tych rutyn jest, słuchajcie, tyle, że właściwie i to też się zmienia, bo ja mam dwójkę dzieci w tak różnym okresie czasu i w różnym wieku. Byłam wtedy, no więc to pierwsze dziecko, to rzeczywiście tam było tyle tych rutyn, tam było wszystko, od przyciemnianego światła, no w ogóle takie klimaty w stylu muzyki.
Mhm. Starałaś się stosować wszystkie możliwe wskazania, porady, które były.
Absolutnie.
Mhm.
Słuchaj, ja czytam wszystkie możliwe porady, zresztą jest taka fajna książka dla wszystkich mam, bardzo polecam, Erika Jung chyba się nazywa.
Mhm.
Ta książka Jak usypiać i to jest rzeczywiście książka, która mi bardzo pomogła, w przeciwieństwie do Tracy Hogg, która kazała zostawić dziecko płaczące w łóżku. Absolutnie nie polecam.
Szkoła przetrwania dla rodzica i emocji.
I tak, i druga strona to jest to rodzicielstwo bliskości, to też było przegięcie w drugą stronę, czyli śpimy wszyscy razem.
Mhm. Okej.
Chociaż powiem szczerze, że teraz jestem bardziej przy tym rodzicielstwie bliskości, jeżeli chodzi o drugie dziecko, więc mówię, to też do sytuacji jestem absolutnie konformistką.
Czyli dostosowujesz się do sytuacji, która jest. Mhm.
Nie mam, nie umiem być czarno-biała, zwłaszcza że robię się coraz starsza, czyli mam dużo mniejszy zapłon, czyli jestem też, myślę, że dużo mniej cierpliwa, więc dla obopólnej radości robię wszystko tak, żeby było jak najmniej spięć, a spięcia są zawsze, więc mówię, staram się je ograniczać.
Mhm. I tak samo w kontekście tego snu, że teraz jest tak, że z tego co powiedziałaś, że z jednym dzieckiem zdarza ci się sypiać, ale poza tym dzieci oddzielnie śpią.
Tak. Dzieci staram się, żeby mi spały oddzielnie. Z pierwszym dzieckiem poszło mi fantastycznie po tej Erice Jong. Mniej więcej, ja karmiłam do ósmego miesiąca jedno i drugie dziecko, mniej więcej w tym okresie dziecko już wysiadało do drugiego pokoju, z tym, że to pierwsze wysiadło i miało się dobrze, a to drugie ma pięć lat i bywa różnie, albo przychodzi do nas, albo ja przychodzę do niego parę razy w nocy, bo jeszcze ona się tak chwali, bo wstaje i mówi: mamo, jak ja mam koszmary, to ja ciebie wołam, a ty po prostu jesteś.
Mhm.
<laughs> Więc to jest rzeczywiście bardzo trudna sprawa z tym snem.
Mhm. No trudne dla twojego snu pewnie, takiego rzeczywiście przerywanego.
Tak, z tym snem. Natomiast, natomiast staram się przynajmniej długo spać.
No.
Mam to szczęście, że nie muszę wstawać, że się tak dzielimy obowiązkami, że ja wstaję zdecydowanie później, chociaż też zauważyłam jako dojrzalsza kobieta, nie wiem, o co chodzi, ale dojrzalsi ludzie śpią krócej, w sensie <laughs> wcześniej wstają i wszystko ich denerwuje.
Jak dzisiaj wygląda twój sen? Jak organizujesz sobie przestrzeń dla niego?
Mam wrażenie, że muszę mieć wszystko przyciemnione, czyli stonowane światło, które nie budzi mnie rano. Pamiętam, jako dziecko miałam okna od strony wschodniej i nie przeszkadzało mi to kompletnie, a teraz mi to przeszkadza.
Mhm.
Czyli z wiekiem też robię się na przykład na to bardzo wrażliwa.
Czy nie, nie chcesz się budzić ze wschodem słońca?
Tak. Powinnam, wiem, ale musiałabym jeszcze wcześniej zasypiać, czyli musiałabym odseparować się od tego dorosłego dziecka, znaczy od tego dojrzewającego dziecka dużo wcześniej, co jest trochę wykonalne. Myślę, że to się zmieni, jak ona dorośnie, tak? No nie, bo wtedy to drugie dorośnie. Jeszcze nie mam na to, na razie mam przyciemnione kotary, to jest to, co tygrysy lubią najbardziej.
Jakie jeszcze bodźce odcinasz? Jak porządkujesz swoją głowę przed zaśnięciem? Z czego rezygnujesz?
Mamy okres znowu wzmożonej agresji, wzmożonych ataków wojennych i tak dalej, i tak dalej, więc to, co mogę zasugerować wszystkim państwu, to naprawdę jedną rzecz. Odfollowowanie wszystkich miejsc, które stwarzają w nas lęk, niesłuchanie tych wiadomości, które wywołują w nas złe emocje. Ja to zrobiłam i naprawdę powiem szczerze, że mój mąż już wie, że ma mi tego nie pokazywać. I to nie o to chodzi, że jestem ignorantką, ale o to chodzi, że ja chronię w ten sposób siebie. Ochrona siebie jest najważniejsza, ponieważ my kobiety bardzo często musimy być bez lęku, żeby nasze dzieci wychowywały się bez lęku. Jak to zrobić? Najlepiej tak, żeby ten lęk po prostu w sobie no, jak najbardziej tłumić i po prostu go nie mieć.
Rozkojarzenie, rozdrażnienie, przebodźcowanie, nadmiar wiadomości i trosk innych ludzi w naszym życiu to nie tylko problem ludzi dorosłych. Młodzież ma swoje zmartwienia i swoje platformy. Jak nauczyć dzieci spania w czasach, kiedy masz ochotę scrollować do końca dnia i jeszcze jedną godzinę dłużej? Władze w całej Europie wprowadzają zakazy korzystania ze smartfonów w szkołach. Chcą ograniczyć czas, który uczniowie spędzają przed ekranem, ale też poprawić ich zdrowie psychiczne. Nastoletnie lata są kluczowe dla rozwoju mózgu i osobowości. W Szwecji powstało określenie kryzys snu. Coraz więcej nastolatków śpi za krótko. Młodzi ludzie korzystają ze swoich telefonów w łóżku przed zaśnięciem. Ze szwedzkich badań wynika, że trzydzieści dwa procent nastoletnich dziewcząt śpi po sześć godzin na dobę zamiast ośmiu do dziewięciu godzin. Wtedy możemy już mówić o klinicznym niedoborze snu. Rozmawiałam o tym z Sylwią Czubkowską, podcasterką, autorką tekstów o współczesnej technologii.
W to, co my weszliśmy już jako dorośli, bo nie oszukujmy się, nawet nasze pokolenie, ja tu mówię o pokoleniu milenialsów, to zaczynało tak poważnie używać technologii już jako osoby dorosłe, no powiedzmy nastoletnie, więc miało już jakieś wypracowane inne nawyki.
Mhm. Znało inną rzeczywistość.
Tak, i, i było jak, nie? Dobranocka, umyć ząbki i spać, nie?
Zgasić światło przede wszystkim, tak.
Nie ma bajek, nie ma nie, możesz najwyżej książkę sobie podczytać, tak? No, czytanie książki jest trochę inne niż siedzenie przy ekranie.
No, przy niebieskim świetle.
I wstawanie, tak, i wstawanie o tej godzinie siódmej rano do szkoły, no bo tak, nie? No bo taki był rytm wypracowany. Tak te pokolenie dzisiejsze i zetki, i szczególnie to naj, najmłodsze pokolenie alfy, czyli urodzone po dwa tysiące dziesiątym roku, żyjące w świecie, w którym nie znają świata bez smartfonów w ogóle, tak? W świecie, w którym telewizją jest Netflix, a podstawowym medium społecznościowym jest TikTok, to dla nich rytm ten stary, nie? Ten właśnie trzy razy osiem poszedł po prostu do śmietnika, tak?
Jest jakąś legendą.
Ja nawet do końca nie wiem, czy dzieci się teraz w przedszkolach kładą tak powszechnie na, na drzemkę, bo od kilkorga rodziców dzieci w takim wieku przedszkolnym słyszałam, że jest z tym problem, bo dla nich drzemka to jest wzięcie tableta do ręki.
Na drzemkę. Dla nich drzemka to jest czas z, ze sprzętem.
Taka zabawy, czas zabawy. No dobra, rodzic ma wtedy chwilę rzeczywiście odpoczynku na tą godzinę tego, to leżakowanie się nazywało przecież, leżakowania, tak?
Tak, no by, były, były.
Ale y, wszyscy tego nie lubiliśmy, ale wiemy doskonale, że to było bardzo zdrowe. To było bardzo zdrowe dla dzieci, ten moment taki po obiedzie, żeby odpocząć. Więc tu będzie poważne wyzwanie, jak tak naprawdę nauczyć spać te najmłodsze pokolenie.
Wracamy do problemów młodszego pokolenia. Swoim doświadczeniem w ogarnianiu życia rodziców, kiedy pojawia się dziecko, podzielił się ze mną Rafał Myśliński, internetowy twórca znany pod pseudonimem Suchy Tata. Rafał twierdzi wprawdzie, że wzorowy rodzic nie istnieje, ale kilka jego pomysłów może się zdecydowanie przydać w życiu.
Zaczyna się trzęsieniem ziemi, ponieważ z wyspanej osoby, którą jesteśmy, dopóki nie pojawią się dzieci, nagle te noce zostają tak zaburzone po kilkukrotnie dziennie, po kilka godzin, że to dla nas jest bardzo duży szok dla organizmu i, i tym nawet na poziomie podświadomości ciężko sobie poradzić. Mi osobiście było bardzo ciężko się poradzić. Ja w ogóle wręcz miałem takie sytuacje, że tak, wręcz agresja w nocy.
W sensie buntu takiego wewnętrznego do, do sytuacji?
Ja się, nagle budzę się po pół godzinie, co pół godziny przez sześć godzin i nagle ja nie jestem tego w stanie zrozumieć, dlaczego to dziecko płacze, bo w tym momencie, zanim dojdzie do mnie do, do świadomości, że to jest małe dziecko i ono tak ma, nagle ja reaguję po prostu jak jakiś byk wściekły i dopiero za chwilę mi to schodzi, kiedy
Mhm. Co się dzieje? Mhm. Ktoś mnie mnie wybudzać w nocy.
albo tak jest, no i jest mi, przyznam, że jest mi wstyd to przyznawać, ale no tak było.
Drzemki za dnia na Rafała nie działają. Sprawdza się za to mądre zarządzanie czasem po zaśnięciu dziecka.
Wydaje mi się, że najlepszym sposobem jest już, jak się uda położyć dzieci wcześniej, na przykład o godzinie dziewiętnastej, dziewiętnastej trzydzieści, to po prostu ogarnąć się, umyć szybko i położyć się do łóżka o dwudziestej, dwudziestej trzydzieści i te kilka godzin po prostu na samym początku wieczoru jeszcze ugrać, żeby się wyspać.
Mhm.
To mi się wydaje, że to jest chyba jedyna taktyka, którą można wprowadzić, żeby trochę więcej się, się wyspać.
Mhm.
No my na przykład telewizji nie oglądamy, nie oglądamy filmów, bo tak, tak, przed snem, bo, bo właśnie po pierwsze to jest kradzież czasu, który można poświęcić na sen lub na przygotowanie się do snu, a poza tym mnie osobiście bardzo mocno wybudza to światło niebieskie, które bije od telewizora i ja przez to mam problem z zaśnięciem, więc ja osobiście tego bardzo unikam.
Okej. W sensie przed snem mówisz, tak? Wieczorową porą. Mhm. Mhm.
Co jeszcze było pomocne? Co działało? Jakie masz rady dla rodziców mniejszych dzieci, żeby mimo wszystko udało im się wyspać?
Przede wszystkim chyba spróbowałbym wyeksmitować tego małego człowieka do swojego pokoju, ewentualnie do jakiejś części w pokoju i naprawdę unikać spania z dzieckiem, a przynajmniej przez całą noc i uczenia tego, bo to jest jednak ważne, bo, bo to niesie dużo różnych w przyszłości.
Mhm.
Jakby wydaje mi się, że trudno potem oduczyć dziecka tego, więc na pewno od tego bym zaczął. No i oczywiście wszystkie takie rzeczy związane z higieną snu, jeżeli chodzi o pomieszczenie, jeżeli chodzi o nasze przygotowanie, czyli pomieszczenie to zdecydowanie podstawa, czyli to, co wspomnieliśmy, materac, zaciemnienie pokoju.
Mhm.
Ja też używam zatyczek do uszu i mi to bardzo pomaga i nawet moim zdaniem matki powinny korzystać z zatyczek, bo i tak usłyszymy dziecko, jak będzie płakało, ale nie słyszymy innych rzeczy, chociażby samochodów, które jeżdżą, albo szurania, albo nie wiem, gdy ktoś chrapie, to też bardzo pomaga.
Mhm. Innych rzeczy. Mhm. Wyciszamy to. Mhm.
No i oczywiście jakieś takie mądre podejście do snu, traktowania tego nie jako coś, co na sam koniec dnia.
Zadbanie o siebie, o tym mówisz, tak?
Tak,
Że też rodzic ma prawo do tego, żeby o siebie zadbać? To tak mniej więcej.
tak, tak, no i, no i przygotować się do tego, że, że nie traktować snu jako coś, co jest po prostu na sam koniec, jaki...
Mhm. Bo już muszę.
Tak, no o, bo już, bo już, bo już nie wytrzymię, bo już jest godzina, tak, tylko podejść do tego jako do czegoś bardzo ważnego i, i przygotować się chociażby przez nieoglądanie telewizji przed samym snem.
<laughs> Bo już muszę, bo już wszystko zrobiłem. <laughs> No.
Nie wiem, jak ludzie mogą mówić, że oglądając telewizję to im pomaga w zaśnięciu. No w zaśnięciu może i ci pomoże, ale nie w wyspaniu się. I tak samo jest z alkoholem. Ja na przykład nie piję w ogóle alkoholu przed snem, nawet pół piwka, nawet lampki wina, bo to też zaburza sen. Miałem kiedyś takie specjalne urządzenie, które badało jakość snu, to się zakładało na palec i minimalna ilość alkoholu psuje nasz sen. I co z tego, że po alkoholu szybciej zasypiasz, ale nie wchodzisz w fazy snu głębokiego, nie ma regeneracji, wstajesz po dziesięciu godzinach, jesteś bardziej niewyspany niż jakbyś spał na trzeźwo sześć godzin.
Nie ma regeneracji odpoczynku.
A zabranie dziecka do łóżka rodziców, żeby tylko dało się wyspać? Jak to działało u was?
Ostatnio słyszałem historię, że córka znajomego śpi z mamą przez już tam kolejny rok i, i znajomy śpi w oddzielnym pokoju.
Mhm.
Więc dla mnie to było trochę naprawdę zaskakujące, wręcz nie chcę tego nazwać niepokojące, no bo to jest ich sprawa, ale ja bym chyba na to się nie zgodził, żeby dziecko wykopało rodzica z własnego łóżka.
Mhm.
Nie, no to, to są pewne rzeczy, które mogą... Wiecie, tutaj dziecko się wyśpi tak w swoim łóżeczku i w swoim pokoju, koniec końców.
No, być może to kwestia zasypiania dziecka. Mhm.
Tak, tak, no tutaj jednak ta praca nale-, powinna być włożona, żeby jednak, ja nie mówię o tym, żeby już samodzielnie usypiać, ale jednak żeby spał w własnym pokoju, no bo to też są relacje rodziców, które mogą się bardzo popsuć, jeżeli dziecko zajmuje rolę, najczęściej ojca strzelam, więc w sensie zajmuje rolę męża.
Mhm. Mhm. No tak, no jakby wykopuję tatę z łóżka.
No tak, tak, więc to jest, no...
Mhm.
<laughs>
Trudne. Trudne w sensie takim, że rzeczywiście może wpływać na relacje. A jakby patrzeć na to, że na przykład dziecko śpi z obojgiem rodziców? To trzeba mieć duże łóżko pewnie wtedy.
Tak, duże łóżko trzeba mieć, znam takie pary. No, no też jest to średnio wygodne.
Mhm.
Nie wiem, nie wiem, bo u nas czegoś takiego nie było. No, u nas czasami tak jest, no, że zdarza się, że syn przyjdzie wcześniej, powiedzmy pierwszej, drugiej w nocy, no i nikomu z nas się nie chce go już wynosić.
Okej.
No dobra, to śpimy tam razem.
Mhm. Mhm.
Oczywiście tam pokopie nas trochę w nocy i koniec końców my będziemy spać w nogach, a on rozwalony na dwóch poduszkach na górze.
Swoją przestrzeń. No.
Będzie miał swoją przestrzeń, no ale to tak można wytrzymać jedną, dwie noce raz na jakiś czas, ale nie wiem, ja osobiście nie uważam tego za zbyt dobre podejście do snu.
Mhm. Mhm.
Jednak tutaj bym postawił jakieś takie twardsze zasady.
Na koniec przetestujemy jednak drzemki. W różnych warunkach, w różnym stylu. Dorota Wellman w jednym z odcinków naszej serii Wyspani udowodniła, że jak trzeba, to trzeba.
Ja śpię jak w każdych warunkach.
Okej, czyli jesteś w stanie zasnąć po prostu w każdym miejscu.
Dlatego, że w każdym miejscu i o każdej porze, mając świadomość, że każda chwila odpoczynku jest cenna, na przykład wstaję rano do programu, jestem przez trzy i pół godziny na antenie, kończę swój dyżur i przecież nie idę do domu spaciu.
Mhm. Mhm.
Ja dalej pracuję.
No dzień dalej trwa.
My mamy mnóstwo zajęć telewizyjnych, my mamy firmy, w których własne, które pracujemy, więc jest bardzo dużo zajęć.
Mhm.
Więc na przykład podróż z telewizji do firmy to jest pół godziny, które ja wykorzystuję na sen. Ja mam kierowcę, ja jeżdżę z kierowcą, dlatego że właśnie dlatego, że dużo pracujemy, więc zamykam oczy i śpię natychmiast. Śpię na siedząco, na stojąco, w marszu.
Tak, udaje ci się zasnąć od razu z marszu?
Udaje mi się zasnąć od razu, co więcej, nic mi nie przeszkadza.
Okej.
Nauczyłam się tego, że na przykład mój pan kierowca, kiedy jedziemy na zdjęcia, słucha radia, to jest normalne, nie za głośno, ale słucha, jest mu to potrzebne, żeby funkcjonować.
Mhm.
Moi koledzy rozmawiają między sobą, dopóki nie zasną, a ja po prostu zamykam oczy i śpię.
To jest wypracowane przez lata, to jest moim zdaniem taka forma higieniczna wypracowana, żeby odpoczywać, korzystać z każdej chwili, która pozwala nam spać, ale trzeba to umieć zrobić, bo niektórzy potrzebują warunków, tak, do tego zaciemnionych pomieszczeń, ciszy zupełnej.
No trzeba się umieć odłączyć, no. No.
Ja mogę spać wszędzie i w, w każdej szerokości geograficznej, krótko i treściwie. Korzystam też z takich, tak, z takich momentów, żeby po prostu się zdrzemnąć i być znowu w dobrej formie.
Czy tak zadaniowo ten sen u ciebie wygląda? Mhm.
Uważam, że to jest duża umiejętność i wielu osobom bardzo by się przydała.
A jak to udało ci się to wypracować? Bo może to też jest tak, że są jakieś sposoby, żeby osoby, które mają takie możliwości, mogły też to u siebie poćwiczyć.
Wiesz co, nie znam żadnej metody na to, ale rozsądek i rozum mi mówił, że na przykład w drodze na zdjęcia, kiedy mamy, jedziemy busem, jest kilka osób, potrafię po latach praktyki odciąć wszystkie dźwięki, nie skupiać się na tym, o czym ludzie rozmawiają, nie słuchać tej samej siedemnaście razy piosenki w stacji radiowej, skupić się w sobie i zasnąć.
Mhm. Okej.
A jeśli nawet nie zasnę, a zamknę oczy, to też jest forma odpoczynku i też jest forma wyciszenia. Myślę, że to lata praktyki. Nie ma na to żadnej metody. Są ludzie, którzy nie będą potrafili tego zrobić. Myślę, że życie na nas wymusiło, że śpimy w wielu okolicznościach.
Mam nadzieję, że wytrwaliście bez zmrużenia oka do końca tego odcinka. Jakie są Twoje doświadczenia? Jak to u Ciebie wygląda? I czy działa? Skomentuj ten program, wyślij link do przyjaciół, których może zainteresować. Zasubskrybuj nas tam, gdzie lubisz słuchać podcastów.